Witamy, tutaj Vanarax
I Szuru.
i kontynuujemy naszą przygodę z Minecraftem i będziemy dalej eksplorować te jaskinie.
Dobra. Czy tam tunele?
Już mamy te żelazne te haczki.
Czy tam co to jest? Kilof.
Niech będzie. I ciśniemy, dobra, rozdzielamy się.
Co ty dałeś? Mam?
Haczki.
No, haczki.
<laughs> Dobra, nie ma się gdzie rozdzielać, bo tam jest tylko to. Dobra.
Aha, no tu się rozdzieliłem.
O fuck. Tu jest rozdroże. A nie, tutaj gówno jest.
To idę w lewo.
A ja poszedłem też w prawo i też tutaj jestem. Także na razie skomplikowane będę.
Magia.
Patrz, nawet drogę wyjścia zrobiłem.
I zobacz tego węgla już. Weź to kop.
Ja mam dwa staki.
Ale czarny będę.
Bo wziąłem to, co ty tam z tych piecyków, co przetapiałeś, to żelazo. Dobra, i teraz będziemy szukać chyba już tego miejsca, co? Bo bez sensu tak ciągle kopać, już mamy takie podstawowe rzeczy mamy.
No. Takie wyjście. Węgiel, no bo masz. Który masz level?
Siódmy. Natomiast, a ty?
E?
No siódmy powiedziałem, a ty?
Ósmy.
Jeszcze ten, z takich ciekawostek to jest zrobione, że...
O, pa tutaj.
O, zrobili coś takiego, że maksymalnym levelem do enchantowania jest teraz 30, także nie 50, także szybko się to będzie strasznie wbijało i będziemy mogli dobre enchanty wrzucać. Może w końcu dojdziemy do elementu, że zaczniemy bawić się w alchemię, bo w sumie nigdy się nie bawiliśmy tak normalnie. <clears throat>
Nawet nie wiem, czegoś robi. Tu, ale spoko.
Oj.
Jestem nowym graczem, więc...
Co jesteś?
Nowym graczem.
Witamy nowego gracza. <clears throat> A teraz zaczęliśmy gdzieś tak 15 po, tak? <clears throat>
No, chyba.
Dobra, niech będzie.
Mieliśmy już szukać i znowu tu chodzimy.
No ale no musimy tą kopalnię przecisnąć i... Znaczy tą jaskinię przecisnąć i lecimy szukać.
No ale ci to nie.
Ale to tylko tniemy dla ciebie. Dla ciebie możemy ciąć. Oj, teraz mam lagę, bo ładny masz TP u mnie.
O, bo... Znowu rozdroże, znowu zejście w dół.
A czemu nie zbierasz tego węgla, co tam biegłeś?
A nie, tamtędy chyba przyszliśmy. Zobaczcie, co jest dalej.
To ja zbiorę już.
Który level ty masz?
10.
Jaki jest eksper?
I troszkę. No ile... Nie można w ogóle znaleźć węgla, a teraz to...
Ale kiedyś to się węgla zawsze...
2,5 staka.
Węgiel się kiedyś omijało już potem. Bo się twierdziło, że nie ma sensu, a teraz jak jest exp, to każdy pewnie zbiera węgiel. Przynajmniej chyba po to to zrobili, nie?
No nie wiem. Dobra, tu jest wyjście do góry. No, zombie.
Ja
Aka.
wbiłem z tego, z 9 na 1 do tego, do 11.
Aha. Tutaj trzeba się kopać do góry, bo tu jest... Albo się wrócić.
No to kop się do góry.
Ja tu już jest, mam ziemię nad głową, więc... Ja nie jestem.
A schodziłeś tam w dół? Tam było jakieś zejście.
No, dokopałem się do jakiegoś, no. Śnieg, aha, o i...
Ej, dobra. Wychodzimy z tej kopalni, tutaj i tak nic ciekawego nie będzie. Gdzie ty wyszedłeś w ogóle? O, jakaś woda poleciała. To ty ją puściłeś?
No to idź, to tata, no.
A może jakbyś ją zatkał, to było miło? Choć w sumie niech będzie.
Zatkam tą szparę.
Okej.
No widzicie. A nie, to był mikrofon, a czy ten, monitor brudny. <laughs> Myślałem, że to twój nick, a teraz już widzę twój nick.
O Jezusie! Ej, tu jest lód?
Mhm.
Weź mi, ty, bo się uduszę. A dobra. <laughs> Lol. Skomplikowana sprawa. Dobra, ty, gdzie jesteśmy? A tam też jest zima dziwne, to taki teren niepodobny do zimy, nie? Chodź w tamtą stronę.
No właśnie tak. Nie wiem, co to ma być.
Co tu w ogóle pisze, co to jest za ten Ice Plains.
Kwiatki.
Aha. Czyli tak jakby plainsy, tylko że ice. Czyli że zimowe. O, tam się chyba zaczynają już normalne. A nie, też śnieg je pokrywa. Jakieś mam strasznie zlagowane to ładowanie terenu, no ale dobra.
No ja też tak zawsze. O, widzę pustynię.
A biegniesz za mną, czy gdzieś indziej?
Przynajmniej to pustynia była.
Ty, bo cię nie widzę. Się potem zgubimy.
Tak. Nie no, drzewo kopię. Rąbes.
Gdzie ty jesteś?
Biegłem, a się cofnąłem.
Ej.
Tu widzę kury jakieś.
No ja widzę tutaj pełno zwierząt.
Czekaj, no prosto, za sobą biegłem, ale...
Jak gdybyś biegł za mną, to jakbym się cofnął, to bym cię widział, ale powiedz może, jakie masz współrzędne.
Widzisz taką... Czekaj.
30, 30.
Aha, no to gdzieś indziej, czekaj. Tu spada ta. Tu rośnie ta. Tam jest pająk. Ale spanikowałem. Aha, bo to nie ta, złą sobie wziąłem.
O, widzę cię chyba.
No, już widzę cię.
A nie, to kostek.
Dobra, idź w tamtym kierunku. W tamtą, prosto. Tylko tak na pełnym. Nie w tamtym. Nie w stronę zombiaków.
Czekaj, zabiję sobie te kostki.
Zginiesz.
Oj. A ja zaraz padnę.
No mówię, że zginiesz.
Help. Masz coś jedzenia?
No.
O, owca.
Przecież z owcy nic nie leci. A, ale łóżka.
Wełna.
No to łóżka, mówię. Jedzenia to mam tylko surową. Masz surowego mięsa.
Zjadłeś to wszystko?
No, masz surową wołowinę. Chyba że...
Patrz, ile trzciny. Rzuciłeś mi?
Nie, masz teraz. Różnorodność, żebyś miał. Ej, ale wielka zima. Nie lubię zimy. Gdzie ty jesteś? Nie chcę mieszkać w takich terenach. O, węgiel to sobie wydobędę, póki ty coś tam robisz.
Aha.
Na razie.
Black screen dostałem.
Dobrze, nie blue. Dobra, czekaj. Jak tam stoisz, to czekaj, wyjdę i cię znajdę i idziemy gdzieś, żeby coś znaleźć.
Nie stop właśnie.
O, stój, dobra, chyba że zrobimy cięcie i jak znajdziemy jakiś lepszy teren, to może wtedy dopiero zaczniemy grać. Także wracamy za chwilkę. Dobra.